Czołem widzowie, drugi film z Max Grilla w Nowej Hucie w Krakowie. Wrzucałem stamtąd wcześniej kiełbaskę i poniosła się znakomicie, szczególnie na TikToku, generując prawie 200 tysięcy wyświetleń na ten moment. Smakowało mi na tyle, że postanowiłem pojechać tam raz jeszcze wieczorem, w odróżnieniu do wizyty w dzień około 14. Lokal tętnił życiem, wszystkie stoliki praktycznie zajęte i grill na obrotach, ale nie czekałem dużo na jedzenie, bo coś koło 10 minut to nawet krócej niż w dzień. Kiełbaska bardzo smaczna, a w postach na fejsie ludzie z Krakowa namawiali mnie, że koniecznie muszę stestować steka z karkówki. To też zamówiłem, koszt to 29 zł i powiem wam, sporo tego było. Z góry sorry za oświetlenie, ale to przy lampach, gdzie na zewnątrz powoli się ściemniało, trochę nadaje to innego koloru niż wyglądało to w rzeczywistości, ale musicie uwierzyć mi na słowo, że wyglądało to naprawdę bardzo dobrze. Zresztą to dużo nie ściemnia ten obraz, także myślę, że wygląda spoko. Odebrane, mówię, myślałem, że to jakiś pizdryk będzie, a jedzenia jest naprawdę sporo. Mięsiwo nie było gumowe, przyprawione subtelnie i czuć sekretną mieszankę przypraw, nieco słone, ale nie zasuszało. Kawałki były soczyste i smaczne, jeden się trafił trochę twardszy, ale to normalna rzecz i idzie na to przymknąć oko. I tak było smacznie. Jem tak sobie jem, ludzie dookoła zamawiają różne rarytasy i po publikacji tej informacji na fejsie namawialiście mnie z kolei na burgera. Obiecuję, że jak będę następnym razem, to przyatakujemy sobie burgerka. Dzisiaj karkówka z bułką, która była chrupiąca, też deczko przygrillowana i puszysta w środku. Smaczna, do tego ketchup, musztarda i sos taki jakiś słodki. Nie wiem co to, Tysiąca Wysp czy coś w ten deseń właśnie, taki lekko słodkawy, trochę jak do hamburgerów. Rzadko robię tak w lokalach, że jem do końca, bo jem zazwyczaj po trochę i biorę na wynos, ale tutaj tak mi zasmakowało, że mówię, dziś już więcej nie nagrywam i stestuję sobie to w całości. Warto było to stestować, bo pojadłem ze smakiem, a i najadłem się pod korek, zatem polecam Max Grilla, bo kolejny raz przekonałem się, że jest tam po prostu smacznie. Ocena taka jak i za kiełbasę, czyli 9 i chętnie posłucham, gdzie coś podobnego zjem w Łodzi, bo jutro się tam wybieram. Czekam na info, pozdrawiam, dziś ocena 9, czyli bardzo dobrze, Max Grill jest spoko, pozdro.